Ma na imię Weronika, waży ponad dwa i pół kilograma i mierzy pięćdziesiąt dwa centymetry. Mowa o tarnowiance, która jako pierwsza przyszła na świat w dwa tysiące piętnastym roku. Córka Magdaleny i Tomasza Stochmala urodziła się o godzinie szesnastej w szpitalu imienia Edwarda Szczeklika. Rodzice nie kryją dumy.
Dowiedziałam po fakcie już dosyć późno, bo wieczorem już plotki chodziły. Dopiero wtedy się dowiedziałam. No zaskoczona byłam, no i zadowolona. Wszystko w domu było po starszym dziecku, więc wyprawka była. Czekaliśmy dziewięć miesięcy.
Rodzice pierwszej tarnowianki z rąk prezydenta Tarnowa otrzymali czek w wysokości dwóch i pół tysiąca złotych.
Sam jestem ojcem dwóch, dwóch córek i bardzo się cieszę, że przychodzą dziewczynki na świat i chłopcy, że przychodzą. Tak natura sprawia, że jest nas mniej więcej, mniej więcej porówno i bardzo, i bardzo dobrze. Chodzi o to, żeby było tych dzieci jak najwięcej. I cieszymy się, że w, właśnie w tarnowskim szpitalu, w tak doskonałych warunkach, które są stworzone przede wszystkim przez bardzo kompetentny, profesjonalny zespół, ale i w tych materialnych warunkach, w odnowionych pomieszczeniach, gdzie no można powiedzieć, mamy standard no, światowy. To tutaj nie, chyba nam już niczego nie brakuje. Brakuje tylko e, chęci do tego, żeby dzieci...
Nie brakuje chęci.
Nie brakuje chęci?
Nie brakuje chęci.
Nie brakuje chęci.
Nie brakuje chęci.
Pięcioro... No to, to koryguje się tym, co powiedziałem, pięcioro dzieci urodziło właśnie pierwszego, pierwszego stycznia, ale chcielibyśmy, żeby było ich jak najwięcej.
Dzieci się urodziło.
To miałem na myśli. Chcielibyśmy, żeby, żeby Tarnów rósł w siłę, ale nie tylko Tarnów, bo jesteśmy w naszym rodzinnym mieście, ale chodzi nam o Polskę, o to, żeby, żeby te zmiany demograficzne, które są powodem naszego zaniepokojenia, żeby te trendy się by odmieniały.
Tak myślę, przepraszam.
A dzięki takiej promocji rodzicielstwa mam nadzieję, że zachęcimy również innych, bo potrzeba, żeby, żeby nas było jeszcze, jeszcze więcej.
Dodajmy, że pierwsze dziecko urodzone w dwa tysiące piętnastym roku w powiecie tarnowskim ma na imię Lena. Dziewczynka przyszła na świat w szpitalu w Tuchowie.